Witam serdecznie widzów kanału Tajemity. Drodzy widzowie i sympatycy, dziękujemy za wasze wsparcie i pomysły. Jesteście dla nas bardzo ważni, dlatego każdy odcinek Tajemitów tworzymy z zaangażowaniem i zapałem. Czasami zdarzają się nam nieprzewidziane potknięcia, ale wtedy staramy się je jak najszybciej naprawić. Słońce praży w tym roku jeszcze mocniej niż w poprzednim. Sprzyja to rozwojowi roślin, które bogate w różne specyficzne moce powinny się znaleźć w każdym domu, ku bezpieczności zdrowia, jak to powiadają w pewnym rejonie naszego kraju. Praktycznie każda roślina znalazła swoje miejsce w historii zielarstwa i magicznych zielnikach. Wśród nich jest wiele zasługujących na uwagę, w sumie wszystkie, ale jedna z nich się znacząco wyróżnia. To bardzo stara roślina, która towarzyszyła człowiekowi praktycznie od zawsze. Ta roślina to Alrauna, czyli Mandragora. Z pozoru nazwa tej niezwykłej rośliny jest znana, lecz w dzisiejszych czasach zupełnie zapomniana. Ze względu na wygląd od razu przypisano jej właściwości magiczne, które na przestrzeni wieków urosły wręcz do niebywałych legend. Alrauna, Hortus Sanitatis, tłumaczy się jako znającą wszystkie tajemnice, ziele człowiecze, Mandragora. Jest to roślina zagadkowa i tajemnicza. Znalezienie jej jest wybitnie trudne, pochłaniające znaczne ilości czasu. Według niektórych legend broniona jest przez istoty nie z tego wymiaru. Według starych podań Bóg miał stworzyć człowieka właśnie z mandragory. Stąd jej korzeń ma taki właśnie wygląd, ale glina okazała się lepszą. Zgodnie z obserwacją natury zielarze doszli do wniosku, że są rośliny, które posiadają wygląd różnych części ciała i odebrali to jako wiadomość od matki natury, iż tymi roślinami leczy się właśnie odpowiadające im części ciała lub narządy. W przypadku mandragory była ona przeznaczona do leczenia całego człowieka. W starożytnej Persji wywarów z tej rośliny używano do leczenia depresji, stanów lękowych, bólów głowy, reumatyzmu, bezsenności, a nawet impotencję. Legendy rozgłaszane przez lud głosiły, że ziele człowiecze najmocniejszą ma moc pod szubienicą i tylko tam można je znaleźć. Należało opracować specjalny sposób na jej wydobycie, gdyż korzeń wyciągany z ziemi niemiłosiernie wrzeszczał.
Pomysły były różne. Najpopularniejszy z nich opierał się na pracy psa, który musiał być koniecznie czarny. Jeden koniec sznurka przywiązywano mu do ogona, drugi do mandragory. Potem psu rzucano kawał mięsa. Pies w te pędy biegł w stronę smakowitego kawałka mięsiwa i tym samym wyrywał mandragorę. Mandragora posiada zgrubiały, spichrzowy korzeń, który szczególnie u gatunku mandragora lekarska odznacza się bardzo intrygującym kształtem. Jakim? Przypomina człowieka. Roślina ta bardzo często pojawia się w zapiskach z przeszłości. Na staroegipskim papirusie Ebersa z tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku przed naszą erą mandragora wymieniona jest jako roślina o właściwościach leczniczych. Na starożytnych egipskich grobowcach pochodzących z okresu począwszy od tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku przed naszą erą odnaleźć można liczne motywy z udziałem mandragory. Hipokrates uważał, że stosowanie nieznacznych ilości nalewki może przyczynić się do zmniejszenia depresji i stanów lękowych. Teofrast zalecał stosowanie mandragory na rany po zmieszaniu z mąką. W zamierzchłych czasach starożytności sądzono, że mandragora może stosowana być jako środek przeciwbólowy i nasenny. Zatem ówcześni uzdrowiciele używali jej do ukojenia bólów różnego rodzaju, a także stosowano ją przeciw reumatyzmowi oraz drgawkom. Warto zaznaczyć, iż w czasach Pliniusza Młodszego mandragorę stosowano jako środek znieczulający. Podawana była pacjentom jako kawałek korzenia do żucia, który z biegiem czasu wykazywał swoje właściwości. Przez ówczesnych magów używana była jako jeden ze składników do stworzenia eliksiru miłosnego. Ponoć najsilniejszy eliksir stworzyć miała sama Kirke. Z kolei w biblijnej Księdze Rodzaju mandragora pokazana jest jako element sporu między Rachelą i Leą, dwiema żonami Jakuba. Rachela była przekonana, że magiczne właściwości mandragory dadzą jej syna, którego nie mogła począć. W czasach Jezusa Chrystusa z Nazaretu stosowana była w magicznych rytuałach płodności, gdyż uważana była za niebywale silny afrodyzjak. Zaznaczyć należy, iż mandragora była atrybutem bóstw podziemnych, zsyłających śmierć, między innymi takimi jak Hekate, która posiadała czarodziejski ogród, w którym i mandragora mogła rosnąć swobodnie. Roślina ta nazywana była przez Greków również Apollinaris. Nazwa wzięła się od silnych stanów transu Pytii Delfickiej, która była wieszczką Apollina. W czasach średniowiecza mandragorę darzono wielkim uznaniem, gdyż uważano, że ludzki kształt jej korzenia jest działaniem sił nadprzyrodzonych i nie jest przypadkowy. Sądzono, iż jej charakterystyczny wygląd przypominający człowieka odpowiada częściom ciała, które może leczyć.
Druidzi stosowali swój własny rytuał, który wykorzystywał moc mandragory do zapewnienia sobie wsparcia duchów z innych obszarów leśnych. Warunkiem tego rytuału była już nabyta umiejętność kontaktowania się z duchami leśnymi oraz chęć przeżycia przygody. Ów rytuał nosił nazwę Dzikie Polowanie i był przeprowadzany zazwyczaj w październikową noc podczas pełni księżyca. Druidzi z obszarów Góry Ślęży przeprowadzali ten rytuał w innych miesiącach, ale w określonym czasie związanym z fazami księżyca. Była to szósta noc po nowiu lub inna noc podczas pełni księżyca. Rytuał był dosyć ciekawy, bowiem druid musiał dobrze określić jego granice. Obszar ten zawsze musiał leżeć w lesie, zaś odległość od granicy do jego centrum zawsze musiała mieć półtora kilometra. Druid musiał wiedzieć, jakie przeszkody go czekają podczas przebycia trasy z centrum do granicy obszaru. Na przebycie trasy pełnej niebezpieczeństw ustalano trzy godziny. W tym czasie wszystkie dzikie żywioły i istoty leśne, zarówno duchowe i fizyczne, miały czynić wszystko, by uniemożliwić druidowi osiągnięcie celu, czyli granicy obszaru. Kiedy druid zwyciężał, zapewniał sobie wsparcie tych istot do końca życia. Wyprawę zaczynał ubierając się na czarno i chowając za pazuchą korzeń mandragory. W centrum rozpalał mały ogień, śpiewając pieśń. Następnie w żar ogniska wrzucał korzeń mandragory i natychmiast ruszał. Kiedy mandragora się spalała, uwalniała swoją mocą wszystkie istoty leśne widzialne i niewidzialne, które ruszały w pogoń za druidem. Jak zatem można zauważyć, mandragora w zamierzchłych czasach z powodzeniem stosowana była jako wszechstronny środek zarówno w rytuałach druidzkich, jak też na bóle, na lepsze samopoczucie, jako środek znieczulający oraz jako afrodyzjak. Czy zatem mandragora rzeczywiście jest rośliną iście magiczną, a kształt jej celowo wyglądem przypomina człowieka? Czy można przypisać jej nadprzyrodzone zdolności? I tak, i nie. Całość bowiem zależy od punktu widzenia i czasu, w jakim żyjemy, a z pomocą w tym przypadku przychodzi nie kto inny jak nauka. W mandragorze bowiem wykryto bogatą mieszankę silnych alkaloidów, takich jak skopolamina, hioscyjamina, atropina i kuskohigryna. Jak wykazały badania naukowe, alkaloidy te wywierają potężny wpływ na ośrodkowy układ nerwowy człowieka, przez co mogą wywrzeć bardzo negatywny w skutkach stan. Z całą powagą zabrania się spożywania rośliny, gdyż jest ona silnie trująca. Obecnie istnieją jednostki, które na własne ryzyko podejmują próby stosowania korzenia mandragory w celu poprawy zdrowia, lecz stanowczo się tego odradza, gdyż roślina ta wykazuje silnie toksyczny potencjał.
Warto jednak zaznaczyć, że atropina, czyli alkaloid, który występuje w mandragorze, obecnie stosowany jest jako lek rozkurczowy i środek rozszerzający źrenicę. Zatem kolejny raz nauka przychodzi z pomocą i pomaga w zrozumieniu działania substancji roślinnych, gdyż jak wspomnieliśmy w odcinku o szafranie, można rzec, że to substancje zawarte w roślinach odpowiadają za ich właściwości, a nie rośliny same w sobie. Jedne rośliny są silnie toksyczne, kolejne mają zbawienny wpływ na zdrowie człowieka. W czasach przeszłych, kiedy człowiek żył bliżej natury, uważał pewne rośliny za magiczne bądź czarodziejskie, ponieważ wywierały one na ludzi konkretny wpływ. Niektóre, takie jak omawiana w dzisiejszym odcinku mandragora lekarska, stosowana była między innymi jako środek do wprowadzenia się w trans, podczas którego osoba go przeżywająca doświadczała silnych wizji, które, jak dzisiaj wiemy, spowodowane mogły być działaniem alkaloidów zawartych w korzeniu mandragory. Stąd pojawiły się opisy i przekazy pokazujące mandragorę jako roślinę magiczną. Więc jak to jest, że obecnie mandragora uważana jest za roślinę trującą, a w przeszłości stosowano ją jako lek wspomagający w wielu dolegliwościach? Być może wynika to z braku wiedzy ówczesnych ludzi, którą my dzisiaj posiadamy. Być może nieświadomie truli swój organizm, będąc przeświadczonymi, że sobie pomagają. Być może ludność przeszłości posiadała wyrafinowane techniki obróbki korzenia mandragory lekarskiej, które minimalizowały jego trujący wpływ, a wykazywały ten bardziej prozdrowotny. Jedno jest pewne, techniki te, jeżeli były stosowane, dzisiaj są nieznane. Lecz mandragorę nie tylko spożywano, a także używano jako talizman, który poza zdrowiem miał zagwarantować szczęście, miłość, bogactwo, wieczną młodość i urodę. Zioła, krzewy, kwiaty i drzewa, całe królestwo roślin od lat zadziwiało człowieka, gdyż od początku naszego istnienia natura zawsze nam towarzyszy i budzi wiele emocji. Być może minie jeszcze wiele lat, zanim odkryjemy właściwości wszystkich roślin, które nas otaczają. Do dziś znamy ich bardzo wiele, lecz wciąż ogrom jest nieznany. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, a nie oglądaliście naszego materiału o szafranie, zachęcamy Was do jego obejrzenia. Do usłyszenia niebawem.